Cześć, witajcie w kolejnej trzeciej części TOP 15 ciekawostek ze świata. Napiszcie w komentarzu, czy seria Wam się podoba. Pamiętajcie o subskrypcji kanału Ciekawe Ciekawostki i łapce w górę. Zaczynamy. Najdłuższy welon miał taką samą długość jak 63 boiska piłkarskie. Kiedy Maria Paraszkewa, kobieta z Cypru, wyszła za mąż w sierpniu w 2018 roku, jej celem nie było tylko powiedzieć tak. Była również zdeterminowana, aby ustanowić rekord. Cytuję. Moim marzeniem jako dziecka zawsze było pobicie tytułu rekordu Guinnessa na najdłuższy welon ślubny. Spełniła swoje marzenie, nosząc koronkowy welon o długości prawie 7 km, czyli aż 63 boiska piłkarskie. Interpol powstał w 1914 roku, kiedy prawnicy z 24 krajów spotkali się, aby porozmawiać o wyłapywaniu zbiegów. W dzisiejszych czasach Interpol, czyli Międzynarodowa Organizacja Policji Kryminalnej, może być dobrze znana z tropienia przestępców na całym świecie, ale grupa datuje się na rok 1914, kiedy w Monako odbył się Międzynarodowy Kongres Policji Kryminalnej. Podczas tego spotkania przedstawiciele policji i wymiaru sprawiedliwości z 24 krajów w celu zwiększenia skuteczności międzynarodowych dochodzeń. Nowozelandczycy mają więcej zwierząt w gospodarstwie domowym niż jakikolwiek inny kraj. Wydaje się, że ludzie mieszkający w Nowej Zelandii uwielbiają mieć w pobliżu przynajmniej jednego zwierzęcego towarzysza. Dlatego 68% gospodarstw domowych ma zwierzę domowe, czyli więcej niż w jakimkolwiek innym kraju na świecie. Amerykanie również uwielbiają futrzastych przyjaciół, dlatego ponad połowa wszystkich amerykańskich domów ma psa lub kota, lub oba naraz. Gołębie potrafią odróżnić obraz Moneta i Picassa. W badaniu z 1995 roku naukowcy poinformowali, że byli w stanie wyszkolić gołębie w rozróżnieniu obrazów Claude'a Moneta i Pabla Picassa. Pokazywano gołębiom slajdy prac, których nigdy wcześniej nie widziały. Kiedy obrazy Picassa zostały odwrócone, mali koneserzy sztuki wciąż mogli powiedzieć, że to Picasso. Może dlatego tak bardzo lubią lądować na posągach. Guma do żucia zwiększa koncentrację. Następnym razem, gdy będziesz mieć problemy z koncentracją, możesz sięgnąć po gumę do żucia. Badanie przeprowadzone w 2013 roku wykazało, że osoby, które żuły gumę, biorąc udział w wyzwaniu pamięciowym, były w stanie skupić się przez dłuższy czas niż osoby, które gumy nie żuły. Superman nie zawsze latał. W oryginalnym komiksie Superman mógł przeskoczyć wysokie budynki za jednym zamachem, ale potem musiał spaść na ziemię, ponieważ nie latał. Dopiero w latach 40. animatorzy nowego serialu animowanego uznali, że rutynowe rysowanie go zginającego kolana będzie zbyt trudne. Postanowiono, że Superman może wystartować w powietrze. Po tym czytelnicy mogli zobaczyć płynną animację, a superbohater zyskał nową moc. Pierwszy komputer został wynaleziony w latach 40. XX wieku. W dzisiejszych czasach superkomputery są wszędzie i tak naprawdę wcale nie potrzebują dużo miejsca. Masz konsolę Xbox One w swoim salonie? To superkomputer. Hybryda laptop-tablet w twojej torbie? To również superkomputer.
Kiedy po raz pierwszy pojawiły się superkomputery, potrzebowały znacznie więcej miejsca. Spójrzmy na pierwszy na świecie komputer, który nazwano The Electronic Numerical Integration and Computer, w skrócie ENIAC, ENIAC. Pierwotnie zbudowany w Szkole Inżynierii Uniwersytetu w Pensylwanii w 1946 roku. ENIAC ważył 27 215 kg. Zajmował pokój większy niż większość mieszkań typu studio, około 1500 stóp kwadratowych. Krótko po zbudowaniu ENIAC został wysłany do wojska, gdzie był używany do obliczeń trajektorii balistycznych z przerażającą dokładnością. Kosmos pachnie jak smażony stek. Czy kiedy oglądasz materiał, na którym astronauci unoszą się spokojnie w kosmosie, zastanawiasz się, jak pachnie kosmos? Cóż, według niektórych byłych astronautów kosmos ma wyraźny zapach, który opisali jako zapach gorącego metalu lub pieczonego steka. Co sekundę umierają dwie osoby. Podczas gdy na Ziemi co sekundę rodzi się czworo dzieci, szacuje się, że w tym samym czasie umiera około dwoje ludzi. Oznacza to, że co minutę umiera 105 osób, co godzinę umiera 6316 osób, każdego dnia umiera 151 600 osób, a co roku umiera 55,3 miliony osób. Jednorożec jest narodowym zwierzęciem Szkocji. Podczas gdy Szkocja z dumą szczyci się potworem z Loch Ness, jednym z najbardziej znanych legendarnych stworzeń na świecie, kraj zdecydował się na stworzenie innego mitycznego zwierzęcia – jednorożca. Chociaż może się to wydawać dziwnym wyborem, jednorożce odegrały integralną rolę w historii kraju. W XII wieku Wilhelm I użył dumnej bestii w szkockim herbie królewskim. Dzieci zadają 300 pytań dziennie. Brytyjskie badanie przeprowadzone w 2013 roku przez sprzedawcę internetowego Little Woods obserwowało małe dzieci i rejestrowało pytania, które dzieci zadawały dorosłym. Dzieci miały tendencję do zwracania się do swoich matek po odpowiedzi, a matki odpowiadały na pytania średnio na prawie 300 pytań dziennie lub na jedno pytanie co 2,5 minuty. Mamy poinformowały, że najtrudniejsze pytania, jakie im zadano, to dlaczego woda jest mokra i z czego zrobione są cienie. Całkowita waga mrówek na Ziemi kiedyś równała się całkowitej wadze ludzi na świecie. Według BBC entomolodzy oszacowali, że istnieje co najmniej milion bilionów owadów, a tylko 1% tej liczby to mrówki. A jeśli weźmiesz wszystkie te mrówki, około 10 tysięcy bilionów, i umieścisz je po jednej stronie gigantycznej skali, a prawie wszystkich ludzi na świecie po drugiej, skala będzie się równoważyć. Niestety, ponieważ dzisiejsi ludzie stali się ciężsi, prawdopodobnie nie otrzymalibyśmy takiego wyniku, ale kiedyś tak mogło się stać. Francis Ratniesk, profesor pszczelarski na Uniwersytecie Sussex, powiedział kiedyś, że mogło mieć to miejsce około 2000 lat temu.
E jest najczęstszą literą i występuje w 11% wszystkich angielskich słów. Spróbuj napisać kilka zdań po angielsku, aby sprawdzić, jak często pojawia się każda litera alfabetu. Są szanse, że zobaczysz dużo litery E. Dzieje się tak, ponieważ powszechnie używana samogłoska występuje w około 11% wszystkich słów w języku angielskim. Kolejną najpopularniejszą literą było A, które pojawia się w około 8,5% wszystkich słów. Najmniej powszechną literą jest Q, które pojawia się w zaledwie 0,2% słów. W piwnicy Benjamina Franklina znaleziono kiedyś tuzin ciał. W piwnicy londyńskiego domu Benjamina Franklina znaleziono wiele szkieletów. Kości zostały odkryte podczas remontu domu w 1998 roku i zostały zidentyfikowane jako pochodzące od prawie tuzina osób, w tym sześciorga dzieci. The Guardian napisał: najbardziej prawdopodobnym wyjaśnieniem nie jest masowe morderstwo, ale szkoła anatomii prowadzona przez młodego przyjaciela i protegowanego Franklina, Williama Hewsona. Najzdrowsze miejsce na świecie znajduje się w Panamie. Jak wynika z raportu International Living z 2018 roku, niewielka dolina w pobliżu Wulkan w Panamie zdobyła wyróżnienie jako najzdrowsze miejsce do życia na świecie, nazywany Shangri-La Valley. Obszar ten jest domem dla pięknych krajobrazów, niskich kosztów utrzymania i znacznie dłuższej średniej długości życia niż sąsiednie obszary. Podsumowując, najzdrowsze obszary świata mają pewne wspólne czynniki, zgodnie z rankingiem. Jest to ciepły klimat, aktywna scena społeczna, zdrowa żywność i wolniejsze tempo życia, które zmniejsza codzienny stres. To może najwyższa pora, aby się przeprowadzić. To już wszystkie ciekawostki, jakie dla Was przygotowałem. Z góry chciałem przeprosić za mój zatkany nos, ale mam lekką alergię. Zachęcam do subskrypcji kanału Ciekawe Ciekawostki, zostawienia łapki w górę i zobaczenia innych moich ciekawych materiałów. Dzięki za uwagę. Cześć!